Burza na Żółtańcach, przy boisku. Dzisiaj mamy poniedziałek, 1 lipca. O, ale burza. Ja pierdykam. Ale burza na Żółtańcach, przy boisku, przy parkingu. Leje jak z cebra. Huh. O! To teraz godzinkę posiedzimy.
Dobrze.
Trudno. Ale się od razu cieplej zrobiło. Dla mnie. I błyska. Tam aż siwo daleko. W stronę Sinicy Różanej. Teraz daję.
No
Może i tak. A czekam.
I czy że on się boi? Kogo on się boi?
Pada jak z cebra i błyska. Patrzcie uważnie, panowie i panie. To będzie 1 lipca 2024. A tam jak siwo od Chełma. Mój telefon nie przemaka tak. Troszeczkę namoczy się i już nic mu się nie dzieje. Taki kupiony. O, jak leci. No. No. Przechodzi. Dopiero się zacznie. Tak, ale się to dopiero zacznie.
Jak chłopaki polecieli na plażę Żółtance. Taki deszcz. Ale grzmi i błyska przy boisku na plaży. I pada mocno, proszę Państwa. 2024, 1 lipca.